Życzę wszystkim wielu sportowych emocji i najbardziej chciałem podziękować pani prezydent, że jest z nami od wielu, wielu lat i naprawdę każdego roku możemy robić tutaj wydarzenia bokserskie w Świdnicy i być cały czas na mapie Polskiego Związku Bokserskiego. I staraliśmy się i pani prezydent chciała, żebyśmy to wydarzenie naprawdę zrobili ładnie dla tych zawodników, którzy dopiero zaczynają swoją karierę bokserską, ponieważ są tu najmłodsi zawodnicy i aby mieli naprawdę dobre wrażenia i wiedzieli, że czekają ich w przyszłości fajne sportowe emocje. Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie, szczególnie zawodników. Mam nadzieję, że wasze plany i zamierzenia, te, które stawialiście sobie przed mistrzostwami, się spełniły. Jeśli nie, to dzisiaj jest jeszcze szansa. Życzę wam dobrych emocji, życzę wam walki fair play i mam nadzieję też, że ci, którzy przyjechali tutaj do nas pierwszy, pierwszy raz, wywiozą stąd tak dobre wrażenia, że każde zawody w Świdnicy, każdy turniej, każde mistrzostwa będą się cieszyć waszą frekwencją, że będziecie chcieli tutaj wracać. Dziękuję bardzo serdecznie organizatorom, bo nie pierwszy raz współpracujemy razem i jak zawsze jest wzorowo, jak zawsze jest i świetna organizacja, i świetna atmosfera, za co bardzo, bardzo jeszcze raz wam dziękuję.
Chciałbym jeszcze podziękować panu dyrektorowi Zgru Jerzemu Żądło za super przygotowanie tutaj obiektu, za miłą współpracę i pomocne tutaj uwagi. Cieszymy się, że możemy tutaj wydarzenie przy pomocy z panem zrobić w Świdnicy. A tutaj dla nieobecnych chciałem też złożyć tutaj na ręce pani prezydent do przekazania dla pani wiceprezydent Katarzyny Fitrzyk, dla pana Radosława Wernera, też tutaj, który ze mną koordynował wszystkie działania przez ostatnie tygodnie, dla pana Jacka Piekuńko, za upominki, za nagrody dla zawodników, dla sędziów i dla pani Bożeny, Bożeny Kuźmy z Teatru Świdnickiego.
Czempionat nie mógłby się odbyć bez grona uznanych arbitrów. Przywitajmy sędziów głównych Sławomira Milczarka oraz Sebastiana Śledzińskiego. Delegatów sportowych Dominikę Maczurek-Caputę i Mieczysława Skrobała. Zapraszamy wszystkich Państwa do ringu.
Cały tydzień zmagań Mistrzostw Polski Młodziczek i Młodziczek dobiega końca. Cieszę się, że poziom był bardzo wysoki i chciałem pogratulować przede wszystkim włodarzom i gospodarzom tego miasta za wspaniałą organizację i wsparcie i promowanie boksu olimpijskiego. Bardzo za to dziękujemy. Chciałem przekazać tutaj w imieniu Zarządu Polskiego Związku Bokserskiego specjalne podziękowanie w imieniu prezesa Nowaczka i całego zarządu. Bardzo dziękujemy. Panie prezydent, uchwałą zarządu przekazujemy podziękowanie od prezesa Nowaczka i całego zarządu Polskiego Związku Bokserskiego. Dziękujemy. Teraz drugie podziękowanie dla prezesa klubu Boks Polonia Świdnica za organizację wspaniałej imprezy w tak dużym jubileuszu, jaki jest osiemdziesięciolecie istnienia tego klubu. Wiedziałem, że ta impreza będzie stała na najwyższym poziomie pod względem organizacyjnym. Wasze doświadczenie pokazało, że jesteście wielkim klubem. Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
Również na najbliższym zarządzie podjęliśmy uchwałą z dnia dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Chcieliśmy odznaczyć panią Beatę Moskal-Słaniewską oznaką przyjaciela boksu.
Kolejną osobą odznaczenia będzie pan Teresa Świło. Zapraszamy do ringu.
Kolejne odznaczenie w imieniu zarządu i prezesa Nowaczka, prezesa Polskiego Związku Bokserskiego, uchwałą zarządu z dnia dwudziestego drugiego maja oznakę przyjaciela boksu przyznajemy pani Dorocie Świło. Kolejne odznaczenie dla pana Daniela Sipa, oznaka przyjaciela boksu przyznana uchwałą zarządu Polskiego Związku Bokserskiego.
Oraz ostatnie oznaczenie osobie wyjątkowej, związanej bardzo mocno z polskim boksem i z Dolnośląskim Okręgowym Związkiem Bokserskim. Brązowa odznaka Polskiego Związku Bokserskiego dla pani Mariki Cudejko. W imieniu Polskiego Związku Bokserskiego chciałem podziękować również wszystkim ludziom, którzy są związani z organizacją tego wspaniałego wydarzenia. Tych, których nie widać, na pewno jest ich masę tutaj, także dziękujemy za każdą dołożoną minutę pracy. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.